Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z pomysłem na bardzo wykwintne danie, a będą to szparagi polane sosem serowym, więc co? Mam nadzieję, że zrobiłam Wam smaka i zapraszam do oglądania. Do przygotowania naszego super dania potrzebować będziemy świeże szparagi. Ja tutaj mam 5 sztuk. Ogólnie teraz są wszędzie dostępne, praktycznie w każdym sklepie. Ja mam akurat ze swojego ogródka, więc je wykorzystam. Do smażenia naszych szparag będę potrzebowała masła. Do smażenia masła wykorzystamy około 2 łyżek masła. Jeżeli chodzi o sos, no to wykorzystamy do tego pół szklanki mleka, 2 łyżki masła, taką sporą garstkę mozzarelli, do tego 1,5 łyżki mąki. Jeżeli chodzi o przyprawy, to wykorzystamy dosłownie szczyptę gałki muszkatołowej, ostrą paprykę, pieprz, czosnek granulowany oraz sól. No i do posypania naszego gotowego dania wykorzystam pietruszkę, która nada takiej świeżości. Przygotowanie naszych szparag zacznę od ich podsmażenia, więc włączam sobie patelnię i wrzucam 2 łyżki masła. I zostawiam tak, aż się roztopi, a później przejdę do wrzucania tutaj szparag. Gdy masło mamy już roztopione, zaczęło już tak delikatnie strzelać i ja wrzucam sobie szparagi i będę je tak podsmażała z obu stron przez około 6 minut na jedną stronę. No i tutaj dodatkowo delikatnie je już posolę. W międzyczasie, kiedy moje szparagi się smażą, ja wykorzystam tą chwilę i przejdę do przygotowania sosu, więc włączam garnek, będę go rozgrzewać i tak samo wrzucam 2 łyżki masła i czekam, aż się roztopi. Gdy masełko nam się już praktycznie roztopiło, ja przejdę do wrzucenia teraz wszystkich przypraw, więc dodaję szczyptę gałki muszkatołowej, sporo ostrej papryki, bo szparagi są dosyć mdłe, więc ja chcę, żeby ten sos miał wyrazisty smak, więc dodajemy tak pół łyżeczki ostrej papryki, pół łyżeczki czosnku granulowanego i łyżeczkę soli. Gdy wszystkie przyprawy mam już wrzucone, mieszam, żeby nabrały one tutaj wyrazistego smaku, zapachu poprzez takie podsmażenie się na maśle. Następnie dorzucam 1,5 łyżki mąki.
I zaczynam bardzo intensywnie mieszać, żeby nie powstały żadne grudki. Podsmażam po prostu tylko mąkę. Przez dosłownie 10 sekund. Następnie do powstałej takiej papki dolewam mleko. Na początek około 100 ml. Intensywnie mieszam, a później już resztę, czyli tak około pół szklanki. Intensywnie mieszam, żeby powstała gładka masa. Cały czas intensywnie mieszam mój sos, on już jest bardzo gładki. Czekam, aż się zagotuje, czyli zacznie puszczać takie bąbelki i przejdę do dorzucenia sera. Gdy mój sos już zaczyna puszczać bąbelki, wrzucam tu garść mozzarelli i intensywnie mieszam i wyłączam. Moje szparagi już są praktycznie gotowe, takie dosłownie al dente. Widelec swobodnie wchodzi, więc co? Wyłączam i przekładam na talerz i będę polewała sosem. I tak przygotowane szparagi cudownie smakują solo, właśnie w takim wydaniu, jak Wam pokazałam, ale też mogą być fajnym uzupełnieniem jakiegoś mięsnego dania, do kurczaka, do ziemniaków, więc już tutaj zostawiam Wam to do decyzji.